O, stale się.
Ja muszę zrobić...
Dobrze, dobrze.
Ej.
E, musi... Jaka teraz jest kolejna następna misja, o którą nas pan poprosił? E, tak, w tym bunkrze niemieckim e, zauważyliśmy trzech Sowietów od, w nocy, więc chciałby, chcielibyśmy, żebyście sprawdzili całą tam sytuację e, i się jakoś z nimi dogadali.
Tak.
Dobrze, spróbujemy, ale jeśli nie wyjdzie, to musimy, to, to będziecie musieli po prostu ich zabić. Dobrze. Mm. Chodź, Polusia, musimy załatwić sprawę.
Ale jestem zmęczona, nie mogę.
Ale już jest rano. Już dzień, świeci słońce. Chodź, Polusia.
To on mówił.
No mówił, że musimy wziąć, pójść do Sowietów, bo są w tym bunkrze niemieckim. Tutaj, Polusia.
A nie mogę.
E, ja idę tam z, ze snajperką. Tutaj za mną. Widzisz? Mój... Oj.
Nie mogę.
Tutaj. Kurde. Muszę niestety mojej siostrze sam, obs sam, obsług sam samemu obsługiwać tablet, skoro ona sama umie obsługiwać telefon, bo tak twierdzi. A widać, że nie umie. Chodź tu. Mm, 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 mm. Kurde. Tutaj, no. Dobra, wchodzimy. O, są. E, dzień dobry. My takiej... Sp- oj, przepraszam, zastrzeliłem. E, mamy my w takiej sprawie, że chcieliśmy się spytać, co państwo tutaj robią. E, tak, my tutaj tylko siedzimy, bo chcieliśmy tylko zobaczyć ten bunkier. Aha, ale jak coś, to nic nie zepsujecie, tak? Nie, nic nie zepsujemy. A, to dobrze. Mm, a czemu tam się tam tak na mnie dziwnie patrzył? Teraz się odwrócił. Hmm, to jest dziwne. To dobra.
Nie zepsujecie? Naprawdę?
Yy, to my już idziemy.
Pa.
Nie byli wcale mili, ale jakoś musimy dać radę z tymi Sowietami.
To, już, to ich zabić wszyscy, nie?
Albo jednak, może ich zabijemy. Zabijemy! Uciekaj, Plusia! Szybko uciekaj!
A ja tylko...
Zabiję jednego! Dobra, ci pomogę.
A, mogę... O, mam! Zabiłam go! <laughs> Zabiłam jednego.
Dobra.
Zabiłam drugiego.
To się okaże na filmie, co zabijać. Dobra, szybko uciekamy.
Mm.
Bierz nóż. O, masz nóż, dobra. Chodź, Plusia, chodź. Zabiliśmy tych Sowietów. Do bazy.
Op. Ja cały czas...
Już jej pomogę y, wejść, bo...
Bo nie umiem. Tak się nie umiem.
To po co grasz? To po co grasz? No ale dobra.
Hmm.
No i to chyba będzie na tyle na odcinku. Do widzenia.
Dobra. Syna.
Siemaneczko.